Że pieniążki, które wylicytujecie, idą na bardzo dobry cel. Zostaną one przeznaczone na fundację Akogo Ewy Błaszczyk i na malutką Gaję Jańczyk. Przed Państwem przedmiot licytacji. Koszyczek wielkanocny, który na pewno przyozdobi pięknie nasz stół. Z zazdrości teściowa pęknie, a koleżanki to w ogóle zzielenieją i odlecą na miotłach. Więc dziewczyny, licytujcie, a koszyczek wykonała dla was Elżbieta Dmuchowska. Cena wywoławcza 10 euro i zapraszamy Kamila do przeprowadzenia licytacji.
Będzie chodzić, tak obchodzić was wszystkich. Cena wywoławcza 10 euro. To może ja koleżankę zabiorę na środek. Chodź, chodź, chodź. Nie wstydź się. Koleżanka nie jest na sprzedaż, drodzy panowie. Od razu mówię, sam koszyczek. Sam koszyczek. Kochani, cena wywoławcza 10 euro. Jest ktoś w stanie dać za tak uroczy, piękny koszyczek 10 euro? 25 teraz.
No dziewczyny, brawo!
25 mamy u góry. Mamy 25. 25, 30, kochani, no. Nie dajcie się prosić. Sprzedany dla tego pana, gorące brawa. Powiem panu szczerze, że zazdroszczę panu tego koszyczka. O kurce już nie wspomnę.
Ty jak ty, ale pan będzie miał się czym pochwalić. I oczywiście pamiętajmy, że pieniążki idą na dobry cel, a nasze serca musimy pokazać, że są po dobrej stronie mocy. Więc będą jeszcze licytacje i mam nadzieję, że na
Zapraszamy. Mamy nadzieję, że już są tutaj z nami.
Pamiętam, 30, 35. Ktoś da za piękną koszulkę z naszymi autografami. Oczywiście z autografem pana Jacka Stachurskiego, który wystąpi dzisiaj dla nas. Kochani, podajcie 35 euro.
Boy, you can give me a shine. I can afford to board the Chattanooga choo-choo. I got my fare and just a trifle to spare. You leave that Pennsylvania station about 3:45. Read the magazine and then you wait for the more. Dinner in a diner, nothing could be finer than to have your almanacs in Carolina. When you hear the whistle blowing into the bar, then you know that Tennessee's not very far. Shovel on the calling, gotta keep on rolling. Woo woo, Chattanooga, there you are.
I didn't come, I don't know why I didn't come. When I saw the break of day, I wish that I could fly away. Instead of kneeling in the sand, catching teardrops in my hand. My heart is drenched in wine, and you'll be on my mind forever. I would cross the endless sea.
I przepiękny prezent, który otrzymała właśnie podczas koronacji na Miss i postanowiła oddać go na licytację. Zapraszamy Oliwiera z naszą kochaną Miss. Do tego naszyjnika na razie na jej pięknej rączce jest bransoletka, czyli jest to zestaw. Popatrzcie panowie, na jakiej ręce jest ta bransoletka. Zapraszam wszystkich do licytacji, mężczyzn, aby uhonorowali tak swoje kobiety, bo przecież wprawdzie 8 marca minął, ale jak wiecie, 8 marca powinien być codziennie. Więc zapraszam was panowie, a panie, kupcie sobie to cacko, a co, stać nas, jesteśmy tego warte.
Szczególnie, że mamy
Zapraszamy do licytacji.
Szczególnie, że mamy tylko jeden zestaw.
No i kochani, tak jak koledzy powiedzieli, kolia wraz z bransoletką. Panowie, otwieramy swoje portfele, bo o to w tym chodzi. Jeżeli chcecie zobaczyć, tylko wystarczy, że podniesiecie rączkę. Pani Miss do was podejdzie, na pewno. Kochani, zaczynamy od 40 euro.
Oddechy, motyl nocy w ustach właśnie, a ty śnij te wszystkie grzechy, których pragniesz, zanim zaśniesz. Może między twe oddechy, motyl nocy w ustach właśnie, a ty śnij te wszystkie grzechy, których pragniesz, zanim zaśniesz.
Niełatwo nam, kiedy ty tam, ja tu, 100 mostów wiedzie do brzegów stu. Kiedy ty tam, ja tu, daleko znów. W zmienności po kolana ty brodzisz, brodzę ja. Życie to melodramat, który trwa. Tym, co go znał, bo innych w ogóle. A płomyk świecy tańczył z cieniami, co się po falach turlały zwiewnie w zgrabnych figurach, znacząc drżeniami szepty, co w dźwięki wnikały śpiewne, w samotnej parze, samotne chwile. Znad świecy starań świerszcza płomyka tak umykały, jak pędzą mile, gdy zaprzęg dzikim cwałem pomyka. A świerszcz grał zawzięcie smyczkiem cieniutkim i łkał po strunach cichutko czule. W świecie samotnym, dziwnym, prościutkim, tym, co go znał, bo innych w ogóle. Świat swój zmieścili pomiędzy sobą, ramion horyzont schwytany mocno, nic to, że księżyc wisiał nad głową, że gwiazd plejada widownią nocną płynęli własnym kawałkiem lądu przez swój ocean bezbrzeżnie wielki, z wichrem, co wichrzył co chwilę kontur splotów wpisanych w wersy piosenki. A świat kolejny raz, ostatni raz. Leoninie, nie zginie życia sens, póki jest w wojownikach radości moc. Leoninie, nie zginie życia sens, póki w nim jesteś ty. Rolnik banitą bywa czasem prawdy prawdziwej broni
Rolnik bywa czasem lecz, prawdy Jego i święty płomień
I międzynarodowych, Mistrzostwa Polski, Puchary, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata. Obecnie jestem teraz w kadrze narodowej Masters Polskiego Związku Karate. Powstała w tym roku, powołana. I chciałbym taki medal sprezentować. Ja już sporo tych medali swoich na licytację dałem. Bardzo duże sumy poszły na pomoc chorym dzieciom, rodzicom i tak dalej.